From here, you're just standing here.
Po prostu stoicie na wprost, to jest wasza pozycja wyjściowa.
You got totally clean canvas to start from. So this is the this is like the part of the dance that I just like love.
To jest ta część tańca, która po prostu uwielbiam i musi być naprawdę dopracowana, ponieważ pozostała część jest sexy i możecie tam troszkę poimprowizować.
And it has to be pretty exact because the rest of it's kind of like sexy and like you can be a little looser with it. Um, but this part you have to be like on like beat.
Ale ta musi być dokładnie taka, jak wam zaprezentuję.
So one, you're gonna start with your left hand up and your right hand down.
A więc na jeden zaczniecie od podniesienia waszej lewej ręki i trzymając waszą prawą rękę na dole, upewnijcie się, że znajdujecie się dokładnie w tej samej pozycji jak ja, a nie odbiciu lustrzanym.
All right, make sure you're, you're in the same position here that I am. Make sure you're not mirrored. So this is my left hand.
A więc to jest moja lewa ręka, upewnijcie się, że właśnie macie lewą podniesioną do góry.
Make sure your left hand's up too. So left hand up, right hand down, and your left knee is gonna like pop up a little bit.
A więc lewa do góry, prawa na dole i lewe kolano zgięte i delikatnie wystawione do przodu.
So just kinda like bend your left leg. So one
A więc raz i dwa, po prostu zmieniacie strony.
and two, you just switch them and make sure your right leg comes up on two, and three, your, your arms are gonna like kinda cross over and your right leg's gonna point forward.
Upewnijcie się, że podnosicie prawą rękę na dwa i trzy, wasze ramiona się skrzyżują i prawa noga idzie do przodu.
So just point your right foot forward on three, and, okay, this leg goes out on and four.
A więc prawa stopa do przodu, trzy i ta noga idzie na prawo. I na cztery tą nogę zginamy i podnosimy do góry, a ramionami wykonujemy ruch, jakbyśmy zakładali marynarkę.
So this leg's gonna kinda like come up again and your arms are gonna like act like you're putting a jacket on. So
A więc raz i dwa i trzy i cztery.
one and two and three and four. Now, from that point, what we're gonna go into is, um, like, what is this, the walk?
Teraz od tego miejsca przechodzimy do nie wiem jak to do końca nazwać, ale jestem pewien, że już nie raz tak tańczyliście. To bardzo prosty krok.
<laughs> Or, you know, I'm sure you guys can all do this.
A więc pięć, sześć, siedem, osiem to właśnie ten ruch.
This is a pretty simple dance. So five, six, seven, eight is just gonna be basically this move. Okay? So the best way to get from this point into this is to put your leg down on the four and, bring your arms up to your left, and your right leg should be bent, pointing to the right.
A więc najlepszym sposobem, żeby przejść z tego ruchu do tego, jest postawić prawą nogę na cztery i podnieść obie ręce na lewo. I wasza prawa noga powinna być ugięta i skierowana na prawo, a więc tworzycie tutaj przekątną linię.
So you're creating this diagonal line here, you see?
A potem wychylamy się do przodu.
And then you're just gonna go forward, and then you can go right into it, all right? So five, six, seven, your hands go on your waist, and then eight, your right leg is gonna pop up again, okay?
pięć i sześć. Na siedem wasze ręce opadają na wasze biodra i na osiem wasza noga w ugięciu podnosicie ją do góry. A więc pięć, sześć, siedem, osiem,
So five, six, seven, eight, and then one,
a potem jeden, wasza prawa noga idzie na zewnątrz, robicie krok na zewnątrz prawą nogą, a waszą lewą rękę przekładacie ją na drugą stronę.
your right leg's gonna go out, you're gonna step out with your right leg, and your left arm's gonna cross over, and your right arm's gonna go up and over.
Wasze prawe ramię pójdzie do góry i zgięte ponad głową.
So actually, if you watch the backup dancers, they're like totally parallel, but like, I know, not all of us are as like flexible as, you know, professional dancers.
Jak obserwujecie na teledysku, tancerzy w tle są całkowicie powykręcani, ale wiemy, że nie wszyscy z nas są tak giętcy jak profesjonalni tancerze.
So, I mean, your right arm going up and your left arm Going across works as well.
A teraz wasza lewa ręka jest podniesiona do góry, a prawą przekładacie z lewej strony na prawą.
It's just as effective, but whatever. All right, so one, two, both arms are gonna bend with your hands up by your head, and you're gonna shift to the left.
A więc raz, dwa, obie ręce zgięte z dłońmi przy głowie i zmieniacie na lewą stronę, czyli na trzy przechodzicie na lewą stronę
Three is just gonna go to the other side, and four.
i cztery, czyli krzyżujecie ręce i opuszczacie ręce ku dołowi takim ruchem, jakbyście mieli największy biust na świecie.
Okay, so easy, like you're crossing and then you're pulling them down like you have like the biggest boobs in the world. So, one, two, three, and four.
A więc raz, dwa, trzy i cztery. Na pięć pochylacie się do przodu,
Five, you're gonna bend forward. Six, you're gonna come up and your arms are gonna sweep behind your head like this, like you're pushing all of your blonde extensions out of your face.
na sześć się wyprostowujemy i ręce idą za głowę. Ruch taki, jakbyście próbowali odgarnąć burzę blond loków z twarzy.
And then
I potem siedem, wasze ręce wystawiacie do przodu z dłońmi do góry i wykonujecie kopniaka prawą nogą i przechylacie głowę do tyłu.
your arms are gonna go out in front of you with your palms up, and you're gonna kick with your left leg. Toss your head back.
Całościowo to może brzmi szalenie, ale jak się do tego przyzwyczaicie, idzie jak z płatka.
Sounds like a lot, but once you get used to it, it So,
A więc pięć, sześć, siedem i osiem.
five, seven, and eight, and. So before you get to the count of eight, your hand should be up here like antlers, because antlers are like so hot, or at least they were seven and a half years ago, or however old this song is.
A więc zanim doliczycie do ośmiu, wasze dłonie powinny być już przy waszej głowie i wykonujecie ruch, jakbyście sami sobie przyprawiali rogi.
<laughs> Oh my god. All right, from one, here we go.
Okej, jeszcze raz, zaczynamy.
One, and two, and three, and four, and five, and six, and seven, and eight.
Raz i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem.
One, two, three, and four, five, six, seven, and eight. Oh my god, you guys. You're getting it. All right.
Okej, kochani, łapiecie już? A teraz od momentu, na którym skończyliśmy i będziemy się obracać w tym kierunku.
Now, from here, we're gonna go back and pivot to the left. So we're going in this direction. All right, make sure you're going in this direction, right?
Upewnijcie się, że obieracie dobry kierunek.
Don't be going the opposite direction or else you're gonna look like a fool. Okay, so one, you're gonna go back while you pivot to the left, forward on two, back on three, and then forward again on four.
Czyli na jeden odchylacie się do tyłu, lewa noga wystawiona do przodu, na dwa skłon do przodu, na trzy znowu robimy wychylenie do tyłu i na cztery skłon do przodu i zamykamy koło.
Five, six, seven, eight. One, two, three, four.
pięć, sześć, siedem, osiem i raz, dwa, trzy, cztery i na pięć robimy wiatraczka.
And then on five, you're gonna pop up, and your arms are gonna rotate like this, like towards you.
I upewniamy się, że wykonujemy te ruchy do środka, a nie na zewnątrz.
Don't go away from you. Make sure you're going towards yourself. So five, six, you're gonna stop, and your right arm should be above your left arm, okay?
A więc pięć i sześć zatrzymujecie się i wasze prawe ramię powinno być nad lewym ramieniem i wykonujecie ruch tak, jakbyście coś blokowali.
And you're kinda gonna like push forward like this, like you're blocking something.
A więc pięć, sześć, upewnijcie się, że skierowani jesteście na prawo, czyli idziecie w tą stronę, a ja w tą.
So five, six, make sure you're going to the right. That's your right, that you're going that way, I'm going this way. Six, seven, eight.
sześć, siedem i osiem wykonacie ruch taki uderzeniowy. W sumie to musicie wykonać trzy takie ruchy.
You're gonna punch. You're actually gonna punch three times. So you're gonna be punching on eight, one, two, okay?
Na osiem, raz, dwa, ok.
I potem na dwa, jak wasze lewe ramię będzie nad prawym ramieniem, pójdą one w odrębnych kierunkach, a więc lewe do góry, a prawe na dół.
And then on two, since your left arm should be above your right arm, they're just gonna go in opposite directions. So your left arm's gonna go up and your right arm's gonna go down. All right? I see a lot of people doing like both of them going up. That's opposite, all right? So, five, six, seven, eight, one, two, three, and four.
A więc pięć, sześć, siedem, osiem i jeden, dwa, trzy i cztery.
So, and four, you're gonna be bump, bump, all right?
A więc na i cztery robimy bum bum, taki efekt.
Like, uh-uh.
Możecie nawet do góry podnieść nogę na cztery.
And you can even kick your leg up a little bit on the on four.
To będzie naprawdę ekstra i pokaże, że totalnie czujecie rytm w piosence.
'Cause then it's like totally, like you're totally jamming out to this song, okay? And then since your arms are up here, you're just gonna pivot four times to the right.
I skoro wasze ręce są tutaj, wykonacie cztery razy obrót na prawo.
So five, six, seven, eight.
A więc pięć, sześć, siedem, osiem.
And on eight, you should be back forward again.
I na osiem powinniście się znajdować w pozycji wyjściowej.
If you're not facing forward, then I don't know how you got this far in the video.
Jeżeli nie stoicie przodem, to nie wiem, jak się wam udało zajść tak daleko w moim wideo instruktażowym.
All right, so from the top, here we go.
Ok, czyli jeszcze raz od początku zaczynamy. pięć, sześć, siedem, osiem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem.
Five, six, seven, eight. One, two, three, four, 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 five, six, seven, eight. One and two and three and four and five and six and seven and eight. One, two, three and four, five, six, seven, eight. Oh, that's seven and eight.
Ups, sam popełniłem błąd w swojej choreografii.
Crap, I screwed up my own dance.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, and four, five, six, seven, eight. All right, you guys, let's put this to some music.
Okej, kochani, spróbujmy jeszcze raz z muzyką.
I'm not trying to hide it. I just wanna dance next to you. Are you ready? Uh, let's go. Now watch me. Get it, get it, get it, get it. Get it, get it, get it, get it. Get it, get it, get it, get it. Let's go.